Parę miesięcy temu na jednym z sympozjów na UKSW mówiłem o ideologii, o grupie Ponton między innymi i jako jedno z ramion teraz ideologii gender w Polsce, to ta grupa seksualnych edukatorów pani Nowickiej i innych. Otóż powiedziałem wtedy w czasie sympozjum i byli przedstawiciele grupy Ponton. Mówię, proszę Państwa, ta grupa Ponton, jak wszyscy promujący ideologię gender, to są przestępcy. I to jest ta konkretna organizacja, jak każda organizacja gender, jest przestępcza. I powiedziałem przynajmniej trzy powody. Po pierwsze, kłamią. I mówię, proszę Państwa, jak Państwo zajrzycie na stronę Pontonu, to tam jest napisane, cytuję, miałem przed sobą kartkę z wypisanym, screen z tej strony, tam jest napisane, że polskie prawo, na przykład w przeciwieństwie do prawa amerykańskiego, nie reguluje zachowań seksualnych i w związku z tym ta sprawa jest, sprawa zachowań seksualnych leży zupełnie poza granicami prawa. Co jest oczywiście kłamstwem, bo prawo zakazuje pornografii dziecięcej, pedofilii, prostytucji, zakazuje gwałtów i tak dalej. Oni napisali, że na tej stronie swojej oficjalnej, że prawo polskie w ogóle nie reguluje zachowań seksualnych. I powiedziałem wtedy przy tam kilkuset osobach na auli UKSW, powiedziałem, proszę Państwa, to są kłamcy. Wiem, że Państwo nie chcą w to uwierzyć, że oni tak napisali, więc rozdaję. Miałem przygotowane wiele tych kopii tej strony i poprosiłem, żeby tam zaczęli rozdawać wśród ludzi pomruk. I tam w jednym rogu siedzieli właśnie z pontonu. Jedna z pań takich młodych zaczęła coś tam nerwowo na komputerze pracować. Mówię, proszę pani, już za późno, proszę nie pisać tam do szefostwa, żeby to zmienili, żeby wykasowali, bo ja już to mam udokumentowane. Gość niedzielny ma to na wszelki wypadek też to zrobione. Gdybym ja nie dojechał do domu, no jakiś wypadek, seryjny morderca, samobójca, pardon, to już to jest wszędzie udokumentowane. Także zabicie mnie nic nie zmieni i to, że pani teraz napisze do szefa, też to już nic nie zmieni. To już jest udokumentowane. Jesteście przestępcami. Kłamiecie i wmawiacie młodzieży przestępcze rzeczy, że mogą się bawić seksem i to nie jest regulowane prawem. Po drugie, jesteście przestępcami. Już patrzyłem wtedy na tą grupkę z tą panią szefową, od razu było widać, że to szefowa. Jesteście przestępcami, bo wchodzicie do szkół z waszymi przestępczymi programami, nie pytając o zgodę rodziców, a konstytucja gwarantuje rodzicom, że to oni decydują, jakie treści, a zwłaszcza w wychowaniu seksualnym, więc jesteście przestępcami, bo łamiecie konstytucję, konstytucyjne prawa rodziców, a po trzecie jesteście przestępcami, bo wprowadzacie do Polski system, w cudzysłowie, edukacji seksualnej, to żadna edukacja, bo ukrywacie prawdę o seksie, że żadna prezerwatywa nie chroni przed chorobami wenerycznymi czy przed poczęciem, ukrywacie fakt cykliczności pary, płodności pary ludzkiej, ukrywacie fakt, że jedynym stuprocentowym sposobem ochrony przed AIDS i niechcianą ciążą jest wstrzemięźliwość przedmałżeńska i wzajemna wierność małżeńska i tak dalej. Ukrywacie podstawowe fakty, nie jesteście żadnymi edukatorami, tylko ideologami, którzy indoktrynują i kłamią.
Ale przede wszystkim wprowadzacie programy, które w innych krajach już zostały wprowadzone, na przykład Anglia, Szwecja, i tam przyniosły katastrofalne skutki. Podałem tam statystyki, więc wprowadzacie programy, które niszczą młodzież i działacie, więc to jest sabotaż, działanie na szkodę państwa, a sabotaż, działanie na szkodę państwa jest przestępstwem. Więc jesteście przestępcami, bo kłamiecie, że zachowania seksualne nie są regulowane przez polskie prawo, łamiecie konstytucyjne prawa rodziców do wychowania dzieci według swoich zasad i wartości i po trzecie wprowadzacie do Polski programy, które już w innych krajach wprowadzone, niszczą tamtejszą młodzież. Jesteście przynajmniej potrójnymi przestępcami. Była kompletna cisza z ich strony. Polemizowali z innymi, którzy tam drobiazgiem zarzucali, wobec mnie nic. Wobec mnie ani słowa, bo byli bezradni. I tak trzeba właśnie rozmawiać, to jest konkret właśnie z ideologami gender. Więc jak ktoś ma, podsumuję na koniec, jak ktoś ma dobrą wolę, stanął po tamtej stronie, ale z naiwności, z niewiedzy, z ignorancji, jak niektórzy stawali po stronie komunizmu, wierząc, że to jest ustrój sprawiedliwości społecznej, to im trzeba otwierać oczy, jak ja to powiedziałem tej pani. Czy pani w ramach genderu, czy między innymi miłości, odpowiedzialności, wierności, płodności, jako jednej z wersji relacji i ról społecznych, czy o tym pani nie wspomina? A no o tym nie wspomina. No to już pani sama widzi, w jakie ręce pani wpadła. Natomiast kiedy mamy do czynienia z tymi u góry, co ciągną za sznurki, to wobec tych trzeba już być bezwzględnym. To już wtedy trzeba mówić do końca masakrującą prawdę i mówić, jesteście przestępcami. To jest ideologia śmiercionośna, to jest neomarksizm gorszy od marksizmu, a wy, którzy to promujecie, jesteście przestępcami, którzy z człowieka chcą zrobić kogoś poniżej zwierzęcia, kogo największą i jedyną aspiracją jest tylko bawienie się seksem, ze wszystkimi śmiertelnymi skutkami, które się z tym wiążą.